A czy twoim zdaniem są tacy aktorzy, którzy są zmotywowani tylko i wyłącznie sławą, niczym więcej?
No to bardzo dużo. Bardzo dużo. No oczywiście bez nazwisk. No ale to też co, nie ma co oceniać takiego człowieka, jeżeli takie coś chce i takie coś mu wystarcza i sprawia mu radość. Każdy jest wolny, niech sobie tak robi. <laughs> Ma do tego prawo.
A jaka jest najlepsza motywacja twoim zdaniem, żeby osiągnąć sukces w aktorstwie? Bo w pewnym momencie być może sława nie jest już takim motorem napędzającym, jeżeli już się jakiś poziom jej osiągnie, no to właściwie łatwo się nią zachłysnąć. A aktorstwo, jak każdy zawód artystyczny, jest maratonem, a nie sprintem. Więc na pewno wymaga długoterminowej i wieloletniej pracy nad sobą.
No tak. No praca z tymi ludźmi, po prostu tworzenie czegoś. Tworzenie sztuki, filmu. Jeżeli ma się taką możliwość, ma się taką fajną ekipę, dostanie się taką szansę. To ten cały proces, że jesteśmy ekipą, nagle jest, nie wiem, 50, czasami więcej osób, czasami mniej, wiadomo, zależy jaka produkcja. No, proces tworzenia tego, że wspólnie razem pracujemy nad czymś, co potem chcemy pokazać ludziom. I to jest najbardziej fascynujące, przynajmniej dla mnie, tak jak miałem odpowiedzieć na to pytanie, no to sam ten proces, ludzie, atmosfera.